No. Dobre?
I odpoczywa, jaki dobry.
Kwaśne? Nam, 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 nam.
Jest tak przejęty.
O, jaki spokój, nie? <laughs>
To nie jest piłeczka.
Gdzie jest jabłko? Masz. No zjedz jabłko, zjedz. Myślał, że zabawkę będzie rzucać.
Mateuszku, smakuje jabłuszko? Dobre jabłuszko, dziecko je sam.
Głodne dziecko zerwało jabłko z drzewa.
Da.
Nie zabierze ci nikt.
Mm.
No ty ugryzł teraz duży kawał duży.
Jaki ugryzł kawał, nie? Bo ja widziałam, że odstawał. No to sobie da przemiela, nie?
Tak słychać.
Mm.
Jak chomik.
Ale przy jakim filmie przejętym zobacz, jak ogląda wlewanie.
Chrum, chrum. Chrum, chrum.
No rzuć. No za duży kawałek ugryzłeś chyba.
Wołaj, tata, tata.
Pomachaj do taty. Tata chce jabłko?
A zjadłby takiego popatrz.
Daj Mateuszku babci, daj. Daj jabłuszko babci, daj. Daj jabłuszko. Daj babci.
A zer, zerwij se.
No i zabrała ci babcia jabłko. Bierz tak.
Daj babci troszkę, daj.
Mm.
Daj troszkę babci jabłuszka.
O, już się będzie bawił.